Cześć, chcę Wam dziś teraz pokazać mój własnoręcznie zrobiony domek przeze mnie. To to nie, nie nagrywam na podłodze, tylko na biurku. Więc przejdźmy do niego. Jest to taki domek z wklejonymi różnymi rzeczami. Na przykład mam taką piramidkę do ozdoby, tu zrobiony taki dywanik. No dobra, zacznijmy od początku. Tu mamy na przykład zdjęcia ponaklejane. O Jezu. I tu. Tu mamy jakby szafkę nocną i można jej chować różne oj, ubrania i w ogóle. Tu mamy łóżko. Tu mamy akurat, no, od pet shopów, to jest akurat od pet shopów, to jest, um, no, na, no, czajniczek, no i stoliczek mam z naklejonymi ciasteczkami. Dobrze, no to na razie teraz mamy taki wykonany przeze mnie dywanik. On taki w kropki. No i tu mamy taką kanapę też. Tu mam taką piramidę, co sobie kupiłam na wycieczce kiedyś, jak byłam. Tu mamy szafy. Tu mamy do podlewania kwiatów. A tu mamy piłkę, no ale na razie nie mam ubrania od pet shopu, no to nie będę ten. No i tu mamy łóżko jakoś i tam jeszcze taki, o, tu mały plakacik. Więc na razie tyle, co mogę pokazać w tym. Oczywiście tu mam jeszcze więcej mebli do składania. Kiedyś pokażę na przykład i tu zrobiłam łóżko. A się zastanawiałam, czy włożyć to łóżko, czy to mniejsze. No i jeszcze zrobiłam taką poduszkę do tego. No to dokładnie wiem, to, to taśmą, ale pewnie bym nałożyła jakąś chustkę czy coś. No i pewnie by ładnie wyszło. To tyle. Kiedyś Wam najwyżej pokażę, jak robi się na przykład takie różne rzeczy. No i na przykład komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Ale chyba tyle. No, oczywiście tu mam małe pobojowisko, czyli brudy, no. Tu mam, no bo dopiero co to zrobiłam. I podkreślam, ja tego nie robiłam na podłodze, jak niektórzy sobie czasami myślą, że niektórzy robią to na podłodze i komentują, że lol, że robić to na podłodze i w ogóle, więc powtarzam, że ja tego nie robię na podłodze. Więc jak już mówiłam, tyle. Jeszcze zapraszam jakby na patrzenie.
O i pod, jeszcze powiem wam rzeczy, które są potrzebne do zrobienia tych rzeczy, które ja sama wykonałam. Chusteczki, mazaki. Ym, a jak do tego to jeszcze papiery, taśma klejąca oczywiście. No i do zrobienia tego domku ogólnie pudełko, papier kolorowy. No, na przykład różne takie plakaciki czy coś takiego. No i oczywiście mebelki i to wszystko takie. Więc do zobaczenia. Żegnam się z wami. I jeszcze raz mówię, nie robię tego na podłodze. Nie robię na podłodze. Więc komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę i no, żegnam się z wami.